Proszę Państwa, w związku z planowaną inwestycją budowy Zakładu Odzysku Energii na terenie ciepłowni Południe w Chrzanowie jest procedowana decyzja środowiskowa, która w tej chwili jest na etapie składania, a można powiedzieć już złożenia raportu oddziaływania na środowisko. W dniu dzisiejszym taki raport został złożony na dziennik podawczy Urzędu Miasta. Raport ten przygotowała specjalistyczna firma, która jest firmą realizującą tego typu przedsięwzięcia. Jest to firma Savona. Raport ten jest taką dogłębną analizą tak naprawdę wpływu tego zakładu na środowisko i na ludzi. Jest to niecałe, bardzo takie szerokie opracowanie obejmujące prawie 400 stron i można stwierdzić jednoznacznie, że raport ten pokazuje, iż ta inwestycja nie będzie negatywnie oddziaływać na środowisko czy też osoby. W tej chwili raport został złożony i będzie weryfikowany przez Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, przez Sanepid, przez Wody Polskie, przez Urząd Marszałkowski. I po tej weryfikacji będziemy oczekiwać od burmistrza o wydanie decyzji.
Umieścić na naszej stronie internetowej Chrzanów Energia Przyszłości dla Miast całość raportu w wersji możliwej do pobrania przez każdego zainteresowanego mieszkańca. Jednocześnie ze względu na język, jakim raport jest przygotowany zgodnie z ustawą, przygotowaliśmy również ulotkę informacyjną dla mieszkańców, która jest w trakcie dystrybucji aktualnie na terenie Chrzanowa, na osiedla Kościelec, Młodości i Stella. Natomiast dla pozostałej części Chrzanowa rozdystrybuujemy plakaty z tymi samymi informacjami, które są zawarte w ulotce, tak żeby dotrzeć do jak największego grona mieszkańców. Ta ulotka prezentuje się następująco. Jest to dosyć krótki materiał, który umożliwi mieszkańcom zapoznać się stricte z wnioskami, jakie z tego raportu płyną. Takim pierwszym wskaźnikiem, obszarem, który był oceniany w trakcie przygotowywania raportu, była analiza emisji zanieczyszczeń do środowiska, która jasno wykazała, że wpływ tej instalacji na środowisko wzrośnie o 0,2% i to przy założeniu, że aktualna kotłownia węglowa będzie pracowała w taki sam sposób, jak pracuje aktualnie. A zgodnie z informacjami, które przekazywaliśmy już wcześniej, plan dekarbonizacji naszej ciepłowni w Chrzanowie zakłada odejście od węgla do 2030 roku, gdzie po Po zbudowaniu instalacji odzysku energii 48% będzie produkowane w ciągu roku właśnie z niej, a 52% pozostałej energii z instalacji gazowej. To, proszę Państwa, pozwoli na znaczną poprawę jakości powietrza w otoczeniu mieszkańców Chrzanowiec. I jak już podkreślałem wcześniej, instalacja i obliczenia zostały wykonane dla czterokrotnie większego obszaru niż jest to obszar zadeklarowany w ustawie, na podstawie której musieli przygotować raport. Dziękuję.
Słowo teraz dioksyny powtarzane i odmieniane przez wszystkie przypadki. Tak to działa, że w przypadku spalania węgla, w przypadku spalania tego typu substancji powstają dioksyny i to najlepiej widać na przykładzie tych emisji, które mamy obecnie, no szczególnie spalenisk domowych, gdzie te emisje są potężne. Nie da się ukryć, że zgodnie z przepisami tego typu instalacja podlega bardzo dużym rygorystycznym obostrzeniom. W związku z tym emisje zakładane dla takiego zakładu to jest 0,1 nanograma na normalny metr sześcienny i tak tylko, żeby zobrazować, jaka to jest ilość. W dymie papierosowym tych dioksyn jest 20-krotnie więcej, w dymie z grilla jest to ponad 4 miliony razy więcej, a wszyscy korzystamy z grilli tak czy inaczej. Instalacja ze względu wymogów prawa, a także dla bezpieczeństwa będzie wyposażona w urządzenia monitoringujące i to monitoringujące w sposób ciągły większość zanieczyszczeń. Co i w jaki sposób się odbywa, jest dokładnie przedstawione w raporcie. Wszystkie te wymogi wynikają bezpośrednio z wymogów prawa i tak samo z możliwości technicznych. Nie wszystkie rzeczy da się badać w sposób ciągły, dlatego prawo określa, co i w jaki sposób ma być zrobione. Kolejny problem, który też często jest poruszany, to jest kwestia transportu. No, do instalacji będą przywożone paliwo, czyli ten pre-RDF, około 4 samochodami, 4-5 samochodów dziennie, co oznacza, że to jest mniej niż jeden samochód na godzinę w ciągu normalnego dnia pracy. Weekendy i święta oczywiście nie będą przyjeżdżały, więc tutaj już mogę uspokoić w tym zakresie. Dokonaliśmy też takiej analizy porównawczej, jak to się przełoży na ruch. No, w tych drogach dojazdowych to oznacza około wzrost ruchu około 0,13 do 0,27% w zależności od tego, z której strony samochody by podjechały, czy którą drogą. Co więcej, no, z raportu można się zapoznać dokładnie z tym, jak taka instalacja wygląda, jak funkcjonuje i w jaki sposób wszystkie operacje są przeprowadzane. Mogę zapewnić, że nie spowoduje to w żaden sposób uciążliwości odorowych, ponieważ te odpady to już mieszkańcy mieli możliwość zapoznać się z ich produkcją i z tym, co to jest na lokalnym zgoku. W związku z tym wiedzą, jak to wygląda i z czym to się wiąże. Te odpady trafiają bezpośrednio do szczelnego, zamkniętego magazynu, z którego następnie trafiają do spalania. Pojawiły się też takie błędne informacje, że będzie jakiekolwiek składowisko w tym miejscu. Nie, tu składowiska nie będzie. Mówimy tylko i wyłącznie o magazynie, który zapewnia pracę w najdłuższe możliwe, nawet długie weekendy, 4-5 dni. Nic więcej nie będzie, paliwo jest wykorzystywane na bieżąco, w związku z tym nie ma możliwości, żeby cokolwiek było składowane, nawet nie będzie na to miejsca.